Cześć, dzisiaj w Sopocie jest minus siedem, odczuwalna minus czternaście. Także w końcu można powiedzieć, że jest zimno i mróz, a nie jakieś tam zero, minus jeden, marne. A ja, korzystając z tej pięknej pogody, wybieram się do Gdyni po mój ulubiony chleb, bo to jest kolejna taka moja przyjemność, ja nie jem chleba na co dzień. Um, natomiast od czasu do czasu wybieram się do piekarni, właściwie to jest kawiarnia Tłok w Gdyni. Mają po prostu takie niesamowite wypieki. To jest w ogóle ciekawy też case, bo oni byli kawiarnią. W czasie kowida musieli się oczywiście zamknąć, no i postanowili piec chleby i różne inne pyszne słodkości. No i po prostu takim to chwyciło, że już nie wrócili do tego stylu kawiarnianego. Mają parę stoliczków, ale głównie jest tam chleb, wypieki, też różne wegańskie. No oczywiście kawa też jest przepyszna. Także tam się dzisiaj wybieram po pyszny chlebek. No hej, przyszłam już do domu. Pozmywałam naczynia.
Chciałam Wam pokazać ten chleb. To jest właściwie chyba połowa tego chleba, bo resztę dałam bratu. To znaczy zjadłam razem z bratem na śniadanie. Teraz zrobię sobie z niego taki lunchik szybki. Posłuchajcie tego. Niam, niam. Jest po prostu mm, najlepszy. Ja właściwie ten chleb to bym mogła jeść tylko z masłem. Wiecie, mi niewiele trzeba do szczęścia. Ja to jestem ogólnie prosta dziewczyna. Chleb z masłem, trochę kiełków i trochę awokado. Wiem, że trochę dziwnie je kroję, ale dzięki temu ono jest po prostu dłużej świeże, bo jest cały czas pestka i awokado jest głupie i myśli, że ciągle jest na drzewie. Halo? Hej. Chciałam przy okazji podzielić się z Wami moim ostatnim zakupem, bo jestem bardzo podekscytowana. Kupiłam sobie w końcu gimbala, um, oczywiście na raty. Gimbal to jest taki statyw, to jest też taki selfie stick, który powoduje, że ruchy kamery są bardziej stabilne, płynne. Kiedy nagrywałam, na przykład chodząc, nie wiem, po mieście, po plaży, to strasznie mnie denerwowało, że obraz jest taki trzęsący się i nierówny i to może też powodować, że się robi trochę niedobrze, jak się ogląda te filmiki, a to nie jest efekt, który chcę osiągnąć. Także kupiłam sobie tego gimbala. Właściwie to jest też prezent taki trochę dla Was, bo mam nadzieję, że dzięki temu moje filmiki będą dla Was przyjemniejsze do oglądania. Czemu w ogóle Wam o tym mówię? Bo przy okazji tego zakupu też, który był dość przemyślany, długo się zastanawiałam nad tym, myślałam też o tym właśnie, w jaki sposób my gromadzimy drobną elektronikę, różnego rodzaju dodatki do niej, jak słuchawki, ładowarki. Zwłaszcza teraz w okresie okołoświątecznym, Black Friday, Cyber Monday, jeszcze więcej tego trafia do naszych domów i im więcej, to tym trudniej jest nad tym zapanować. No i niestety kończy się to tak, że w nowy rok wchodzimy znowu z nadmiarem rzeczy. Ta drobna elektronika jest o tyle niebezpieczna, że zawsze nam się wydaje, a co tam jeden mały kabelek, jedna jakaś końcówka, przejściówka, jedna para jakichś słuchawek, zostawimy to sobie na zapas. No i potem okazuje się, że tych kabli mamy osiem. Ta drobna elektronika gdzieś tam lubi nam umykać, chować się po kątach. Dlatego właśnie dzisiaj przy okazji tego zakupu stwierdziłam, że zrobię porządek w elektronice i przy okazji podzielę się takimi sposobami na to, jak uniknąć właśnie nadmiaru W, w tej kategorii rzeczy. Marie Kondo radzi nam minimalizować, odgracać swoje mieszkania, dzieląc właśnie na takie kategorie jak ubrania, jak papiery, rzeczy sentymentalne, książki. Natomiast mi się wydaje, że to są tak duże kategorie, że one no, już troszeczkę nie pasują do naszego stylu życia, bo my tych rzeczy mamy dużo i w każdej z tych kategorii mieszczą się podkategorie, które też potrafią rozrastać się do dużych rozmiarów. Dobrym sposobem jest stosowanie właśnie małych kroków i zwłaszcza w tym okresie zimowym, kiedy chcemy przygotować się właśnie na to, na te święta, zaprowadzić troszeczkę więcej porządku w swoich domach, to warto nie porywać się od razu na odgracanie całej przestrzeni, tylko wybrać jedną kategorię, która jest szczególnie problematyczna, która szczególnie nas irytuje, wprowadza taki nieporządek do naszego domu. Dla mnie właśnie taką kategorią rzeczy jest ta drobna elektronika, ładowarki, różnego rodzaju kable. Druga zasada, o której też już wcześniej mówiłam na kanale, to jest zasada, żeby robić takie odgracania regularnie w ciągu roku i ostatnio wpadłam na taką nową rymowaną nazwę Wracaj i odgracaj, co mi się bardzo spodobało, bo jak wiecie, wszystko, co się rymuje, jest prawdą. A tak serio po prostu łatwiej jest to zapamiętać. Nawet jeśli macie świetnie zorganizowaną przestrzeń, macie jedno dedykowane miejsce, gdzie trzymacie wszystkie swoje kable, to z czasem będzie się tam robił bałagan, więc nie irytujcie się, że jak to jest możliwe, że znowu mam, mam bałagan, poplątane jakieś kable. No, świetną zasadą jest to, żeby na wszystko mieć miejsce. Ja właśnie swoje wszystkie kable trzymam w szafce w takim plastikowym pojemniku. Świetna jest też zasada one in, one out. Ja, kiedy teraz kupiłam sobie tego gimbala, automatycznie wiem, że pozbywam się sprzętów, które poprzednio służyły dla mnie właśnie. Miałam takie dwa selfie sticky, które były dość tanie, słabej jakości, już też troszeczkę popsute, nie, nie do końca sprawne. Na pewno warto jest stworzyć sobie jakiś taki system, który pomoże nam zachowywać porządek w naszych przedmiotach. I tutaj warto wspomnieć, że im prostszy jest ten system, tym jest większa szansa, że będziemy go wprowadzać w życie, że on będzie nam służył i będziemy go rzeczywiście realizowali. Wiele sklepów sprzedaje różnego rodzaju właśnie kolejne gadżety do przechowywania kabli, do porządkowania kabli, natomiast to jest kolejny przedmiot, kolejna rzecz, którą musimy wprowadzić do swojego życia. Nie jest to zupełnie niezbędne, bo tak naprawdę tym lepiej będziemy zorganizowani, im mniej tych rzeczy będzie w naszych szafkach, w naszych szufladach. Zachęcam Was do tego, żeby w tym okresie grudniowym, przedświątecznym zrobić jakieś małe odgracanie. Niedługo będziemy dostawać prezenty, będą przychodzić do nas goście. Także na pewno z jednej strony będzie nam łatwiej utrzymać porządek w mieszkaniu na wypadek właśnie gości, a z drugiej strony będziemy mieć też miejsce na te nowe przedmioty. Dajcie znać, jak Wy się przygotowujecie do świąt, jakie macie podejście do elektroniki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!